Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Dead Space. Na starcie powiem, że wyszedłem z kolejki i zaczęła do mnie gadać ta pani. Nie mogę zapamiętać za cholerę jej imienia. W każdym razie odezwała się do mnie, powiedziała, że potrzebne są jakieś karty nawigacyjne. Są trzy takie karty, które są rozrzucone gdzieś tutaj po statku. No, musimy je mieć. Tyle, że coś tam nie może otworzyć jakichś drzwi i potrzebujemy znaleźć klucz. I mamy tutaj znajdź klucz załoganta i znajdź karty nawigacyjne. No i trzeba naprawić wahadłowiec. Tak, tak. No i tyle. Skrzyneczka. W skrzyneczce amunicja. Fajnie. Dobra, tam nic nie ma. A nie, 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 coś tam się świeciło. Czy mi się wydawało? A nie, nie, jednak jest moc stykowa. Dobra, właśnie, bo ja chcę wypróbować naszą nową broń. Jeśli można, co tu się dzieje? Czemu są jakieś takie świeczki, dużo ciał? Co? To są worki na głowie. Jakieś masowe samobójstwa były? Kulka w łeb? Albo... Czemu tu jest miniatura znaku? Nie, dobra, to nie jest znak. Trochę inaczej wygląda, ale... Jakieś tutaj malowidła na ziemi, krew. Oczy, dobra, nie, to nie są oczy. Nie, jest jedno oko, a reszta oczo podobne coś. Co tu się działo? Musiało być nieźle. Nie ma co. Musimy iść gdzie? Musimy iść tam. A co jest tutaj? Blok sypialny C. Aha. Nie, dobra, są jakieś światełka. Ło! Co to? Okej, tędy iść nie mamy, więc skoro tam jest jeszcze jakieś przejście, to sobie darujemy. Po prostu weźmiemy co nasze. I idziemy tam, gdzie trzeba, czyli do windy. Dobra, do magazynu nie idziemy, bo przed chwilą, w poprzednim odcinku się obkupiliśmy, że aż miło. Pomieszczenie ochronne. Dobra, nie chcę mi się tam iść, pewnie znowu jakieś odległe korytarze, po których nie powinienem chodzić. Dziennik tekstowy. Zjednoczeni w niebo wstąpimy. Unitologia, nowa nadzieja, czy kolejne oszustwo?
Aha, jakieś dużo, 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 dużo informacji. Oj, dużo. Oj, dużo. Dobra, nie, na pewno nie będę tego teraz czytać. Warsztat. W sumie mamy dwa węzły. Z tego co pamiętam. Czy dobrze pamiętam, to się jeszcze okaże. Tak, mamy dwa węzły. Laser. O Boże, ile tu trzeba tego. Aż 3 do obrażeń albo pojemności. Trochę lipnie. Może karabin? O więcej obrażeń. Albo pojemność. Będziemy mieć wtedy chyba setkę. No nie wiem, nie wiem. Dobra, może prześledźmy sobie wszystko. Co my tu mamy? Albo pójdziemy sobie tutaj w Riga, żeby mieć już maksymalną ilość punktów życia. Albo piła. Piła czy nie piła? Chyba możemy... Czy my możemy to dać? Tak, możemy. To chyba wezmę sobie w piłę. Tak, dam pojemność. I damy od razu obrażenia. O, tak. W piłę już dawno nie ładowaliśmy nic. Więc się przyda. Tym razem. Dobra, myślę, że później sobie pobawimy się w nasze punkty życia. Tak, to będzie nasz kolejny cel. Czyli 3 węzły aż trzeba zdobyć. Damy radę. Prędzej czy później. O, cześć!
What do you cling to when all must seem so utterly hopeless around you?
A to ten!
Dr. Cross was a true believer. She had faith. And now she awaits her transformation, her rebirth. Are you ready to ascend, Mr. Temple?
A to jest ten Temple z nagrań!
Of course you are.
O!
Have no fear. You will play your part soon enough. Witness the conviction of a true believer! They are ready. Take them. Embrace them!
Czy on go po prostu zabił, czy coś się teraz z nim stanie? Czy nie wiem, wszczepił mu coś tam w ten łeb? W ogóle, co on tu robi? Zabiliśmy jego twór wcześniej i może byś tak się poddał? Cholera. Nie lubię cię i w ogóle. Idź stąd.
Ale śmiesznie człapie po tym czymś. Na razie wolno chodzi. Gdzie? Tutaj. Dobra, to tam na razie sobie odpuścimy. Dawajcie przeciwników, chcę wypróbować laser. O, są tamci, ale nie będę marnować lasera na takie płotki jak to coś. Gdzie ja w ogóle mam iść? Mam iść tam. Jezu, Isaac, no już bez przesady, no chyba możesz po tym... O, cześć! Dobra, nie rozbiję szyby. Więc sobie pójdę. No chyba, że te przyjemniaczki wejdą tutaj jakoś. Ale chyba nie mogą. Dobrze dla mnie. Czyżbyśmy mieli iść do windy? Chyba tak. Tak, jak najbardziej. No, myślałem, że kliknąłem. O. O, już słyszę tego szczupłego pana. Jest! I od razu na karabin, bo on sobie radzi chyba. <gasps> Dwóch szczupłych panów! Śmierć! No nie, Boże, ile tego dziadostwa jest! Mam nadzieję, że to zdechnie, jak ja tak... O, jeszcze! No ile? Jezu! Dajcie mi spokój! Gdzie? Gdzie? Tu jeden, tu skacze drugi, no. Przeładuj, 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 no. Gdzie? Gdzie? Jest, tu. Tak, bardzo nie umiem celować. Jeszcze! Coś słyszę. Tu! Ja jebie. Ile tego jest? Dobra, gdzie teraz? Teraz tam. Jezu, jak się po tym wolno chodzi. Oh. Dobra, coś tam mamy. Skrzynka. Co to? A, to był ten klucz. O, cześć!
No Aha, chcesz nam pokazać, co tam masz, no? No ładne. Jakieś... Nie wiem... Jakieś kiełbasy krakowskie ci <laughs> wystają. Z tego, dobra, nie, za długie to. Jakieś kabanosy, no fajne. O, co ty... Nie, ja cię chwalę, a ty mnie bijesz? Ej, pokaż jeszcze raz. No dobra, no ładne, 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 dobra, już mnie nie bij. Jesus. Chce się komuś dać komplement, to cię ktoś bije. Jak tak w ogóle można? I gdzie zniknął ten naukowiec? No raczej z tamtego górnego pomieszczenia jest... Tylko tutaj... O, węzeł! Tylko tutaj można zjechać, a tu nie ma innego jakiegoś wyjścia. Chyba że się pod stołem skampił i... Nie wiem, Isaac nie widzi, bo stoi, a on jest tak nisko. Albo jest jakaś skrytka pod stołem. Nie, nie wiem. W ogóle jakim sposobem ten naukowiec... Czy naukowiec, no tak go sobie nazywam, bo szalony naukowiec, tak? Jakim sposobem przeżył? Nie widziałem u niego żadnej broni. Rick ma... Jego Rick jest słaby.
Mr. Clarke, I really must speak with you. I'm very close to your position, and I know you want to hear what I have to say. I can explain all this. What happened? When you have the nav cards, I'll let you into the security station. We must talk. Hurry!
Dobra, czyli czeka nas pogawędka. Miło, miło, miło z kimś nowym porozmawiać. Murzyn zginął, to ktoś musi wejść na niego miejsce, prawda? Prawda. Dobra, jak tam stoimy z czasem? Wybaczcie, tak na chwilę sobie zerknę. Dobra, jeszcze, jeszcze trochę. Niedużo, ale trochę. O, dawnośmy się nie widzieli. No, w sumie to nie tęskniłem. Jezu, nie strzelajcie, głupie macki. Dajcie mi się zająć nim. Użyjmy sobie apteczek. A! Ile tych macek tam? Dobra, teraz on. Jezu, dobra, podejdźmy sobie trochę. Jak się ruszam, to nie trafiają. Warto zapamiętać.
No umrzyj! Już niedużo, już! Jezu, całe dwa magazynki na niego poszły. Całe dwa! Śmieć jeden. Umrzyj. Ale mu... O! Aż mu głowa poszła na bok. Yeah! Świetnie. A, mam użyć klucza. I mamy windę. A, dobra, jedziemy na dół. Okej. Co mamy tutaj? Mamy... Wow, wow, what? Wytyfy, jakie... Co? Kontrolem też mogę używać tego wskazywacza drogi. Nie wiedziałem. Co to było? Czy to była apteczka? Dobra, nawet jeśli nie to... Co? Już nie mam apteczek? Przecież kupowałem ich tyle. Jezu, nie, następne zakupy to będą tylko apteczki.
The life support system in Sleep Block B has been shut down. You'll have to find an override nearby to get to the door.
Nie podoba mi się ten dźwięk. Zapiszemy sobie. W ogóle zapomniałem o moim laserze, miałem go przetestować. Tyle przeciwników już pominąłem. Znaczy pominąłem, zabiłem. Nie tym, co trzeba. A, gdzie idziemy? Gdzie? Tam. Co to w ogóle był za ryk przed chwilą? Nieciekawy bardzo. Dobra. Ło! Wow! O dobra, może teraz pokaż laserze, co potrafisz. A to trzeba przytrzymać. O, w cholera, to zła broń do walczenia. Wow, albo i nie. Na strzała. Nice. O, to był chyba dobry zakup. Oj, był. Zazwyczaj musiałem ze 3 razy pistoletem linowym. A laser na strzała. Jeszcze chciałbym sprawdzić, jak on działa na takich podstawowych nekromorfach. Co to było? To był duży zestaw. Dobra, to zachowamy go nam jakąś czarną godzinę.
Gdzie? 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 Tam? Przecież ja stamtąd chyba przyszedłem. Czy nie? Albo mi się wydaje? Nie wiem. Dobra, w każdym razie, to już chyba była trzecia macka, którą pokonaliśmy. Co tu jest? Użyj modułu A, dobra, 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 kinetycznego. Drzwi odblokowane. Jakie drzwi? Jakie drzwi? Dobra, zaraz się przekonamy. Wyjdź stąd. O, chodź tu, chodź tu. Jeb! Padł na strzała, świetne! Tylko trzeba trochę doładować. Które ty drzwi niby otworzyłeś? Powiedz. Powiedz. Powiedz czemu. Coś tam, coś tam, nie umiem śpiewać. Które drzwi? Te drzwi. One były zamknięte.
Life support and climate system malfunction. Hazardous condition. Please contact repair specialist.
No tak trochę coś mam wrażenie, że ten specjalista nie żyje, ale co tam? Jak go spotkam, to się z nim skontaktuję.
Entering vacuum.
Cześć wam! Pum! Pum! No, no, bij go! Pum! Co? O, grubcio pada na dwa. I to nawet jeszcze bez uszkodzenia brzucha. Co, nie trafiłem? Ten nie ma głowy, bije na ślepo.
Life support and climate system malfunction.
Ej, no jak? Myślałem, że na strzała padasz.
Hazardous condition. Please contact repair specialist.
Dobra, gdzie? Tutaj. Ale ten laser jest naprawdę przyjemny. Dawaj, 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 bo się nam powietrze skończy. Dobra, ciekawe. Wow, czarny płód! Wow! No takiego bliskiego spotkania to się nie spodziewałem. Jeszcze grubcio! Cholera, wyszły te gówna. Nie, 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 no nie, no nie, no nie, no nie.
Hazardous.
Cholera, jak te małe mnie oblezą, to obłażą, to nie mogę użyć apteczek, a miałem dużą. Przeżyłbym. Jestem pewny, żebym przeżył. Dobra. Mało czasu mamy, a tam jest trochę drogi do przebycia i trochę przeciwników do pokonania, więc myślę, że pójdziemy tam w następnym odcinku. No, tak będzie chyba najlepiej. Tak więc dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!